Cześć wszystkim. Słuchajcie, byłem teraz w ogrodzie. Nazbierałem trochę jeżyn, malin i borówek amerykańskich. I tak pomyślałem sobie, że zaraz w sumie obiadu nie będę jadł, to sobie mówię, zrobię jakiś dobry placek. I tak sobie w sumie zrobię, w sumie razem zrobimy coś dobrego. Także za chwilę widzimy się w kuchni i ogarniamy coś pysznego. I do zobaczenia za chwilę. A w sumie jeszcze Wam pokażę, jak rośnie mi w szklarni te zioła, jak poszły. Zobaczcie. Już dosyć obficie rosną. Już podlewam je codziennie. Potrzebują bardzo dużo wody. Już nawet niektóre sobie wykorzystywałem do pizzy. Także wszystko daje nieźle radę. No nic, dobra. Widzimy się w kuchni za 2 minuty i ogarniamy placek. Trzymajcie się, cześć. Czy cześć, no w sumie za chwilę się widzimy. Także zmieniam kadr. Cześć wszystkim, ponownie witajcie. Zrobimy sobie dzisiaj na szybko taki placek. Udało mi się trochę jeżyn uzbierać w lesie, zobaczcie. Trochę borówki mi tam zostało w ogrodzie. I do tego sobie jeszcze miałem trochę malin, to wrzucimy do placka. I po prostu to jest taki placek misz-masz, co się wrzuci wszystkiego, co wam pozostawało lub coś, co macie. Także nie musicie specjalnie wrzucać tego wszystkiego, co ja. Możecie dwie rzeczy mniej, dwie rzeczy więcej, możecie czegoś mniej, możecie coś innego sobie wybrać. Ja miałem akurat dwa banany, do tego mam jeszcze jakieś jabłko. Mamy jeżyny, maliny i zrobimy sobie taki na szybko placek. Dobra, pierwsze co to trzeba skrobać jabłko. Także skrobiemy sobie jabłuszko. Tak na szybko. Znaczy nawet takie większe dosyć to jabłko, ale... Więc skrobimy sobie pierw jabłuszko. Dobra, jabłuszko mamy już prawie obrane. Deseczkę sobie jakąś wezmę, to pokroimy je na jakieś takie kawałeczki. Jakiś większy nóż sobie wezmę. O. Tutaj jeszcze nam pozostawały takie kawałki skórek. Jabłuszko sobie kroimy na przykład jakieś paski. Później sobie je poukładamy na przykład na placku, na górze. O.
To sobie później obgryzę. A spokojnie. Dobra, jabłuszko sobie tutaj wrzuciłem, a na bok. Bierzemy miskę. Do miski sobie bierzemy płatki owsiane, no, naszykowałem sobie. Wsypujemy płatki. No, wsypię już resztę. Do tego wrzucamy jeden jogurcik naturalny. Ono taki tak bardziej spulchnieje ciasto. Dzięki niemu nie będzie takie zbite. O. Do tego sobie wbijemy dwa jajeczka. Oczywiście zapomniałem wziąć z lodówki. Do tego wbijamy dwa jajeczka, żeby nam to wszystko ładnie później posklejało. Oczywiście przed tym wszystkim najlepiej sobie już nastawić piekarnik, żeby się podgrzał. Nie wiem, czy dawać 3 jajka. A, damy 3 jajka. Zazwyczaj daję 2, ale jajka były takie mniejsze, to... No i co? Wsypujemy trochę cukru wanilowego. Do tego trochę cukru trzcinowego. Ja to taki mix mash robię po prostu. Do tego możemy sobie wsypać nasiona chia. Nie za dużo, ja tam trochę sobie tylko wsypię. O. Niedużo, tak do smaku. Do tego możemy sobie wrzucić jeszcze siemię lnianego. O. I ewentualnie orzechy nerkowca, ale orzechy nerkowca. A wrzucimy jeszcze trochę tych orzechów nerkowca. O, mamy wrzucone. No i teraz bierzemy łyżkę, mieszamy. Aż nam się taka fajna ciapka zrobi. Nasiona chia akurat trochę zaraz nawilgną i spęcznieją od jogurtu, od jajka. O, mieszamy sobie wszystko ładnie. Dobra, mamy wszystko ładnie wymieszane. Jak ktoś chce, może sobie jakieś jeszcze rodzynki wrzucić, jakieś takie inne gadżety. Dobra, i to. I teraz wrzucamy tak. Maliny.
Zobaczcie, jak to już fajnie nam tutaj wygląda. Malinki. I do tego wrzucamy jeżyny. Jeżyny i borówkę. Takiego fajnego koloru. Jak nam się to ugniecie trochę, to to ciasto takiego fajnego koloru nabierze. Widzicie? Zabarwi się. I naprawdę to dużo fajniej też na talerzu wygląda. No i staramy się wszystko równomiernie wymieszać. O, aż. I ewentualnie możemy jeszcze sobie wrzucić banana. Ja jeszcze sobie banana wrzucę, żeby był już taki, żeby było już wszystko. Banana najlepiej sobie pokroić takie kawałeczki. Uwaga na palca. Końcówkę wyrzucamy. Wrzucamy jeszcze kawałki banana. Mieszamy wszystko. I wrzucamy wszystko tutaj na... I wrzucamy tutaj wszystko do pieczenia. Na formę. O. Zobaczcie, jak to super wygląda. O. Tak mniej więcej to zrobić, żeby było na równo. I bierzemy teraz te jabłuszka, które sobie wcześniej pokroiliśmy i sobie układamy jakiś tam, powiedzmy, wzorek. O, dajemy po prostu na górę. O. Akurat widzicie, zobaczcie, na styk akurat mi wyszło z jabłkami. Centralnie na styk. No i co, w piekarniku nam się już wszystko piecze. Jeszcze sobie zrobię zdjęcie na miniaturkę. O. Dobra. No i co, wkładamy do piekarnika na 35 minut. Ja sobie to jeszcze to obetnę, te boki. O.
No i co? 35 minut. Ewentualnie możecie jeszcze, wiecie co zrobić? Jeszcze możemy takie orzechy na górę dać. O, troszkę tych orzechów jeszcze damy. O, i będzie git majonez. No i co? Wkładamy teraz do piekarnika. Ustawiamy na 40 minut. Nie wiem, czy widzicie. O, za dużo trochę. Dobra, leci 46 minut. 40. Dobra. No i co, czekamy 40 minut. Za 40 minut się widzimy ponownie. Do zobaczenia. Placek gotowy. Zobaczcie, jak się prezentuje. Dodałem trochę cukru pudru na górę. I wygląda to mniej więcej tak. Prawda, że super? Miam, miam, miam. Zaraz go będę kosztował. Zobaczcie to. Miam, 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 miam. Ale pysznie to wygląda. Także zabieram się do jedzenia i widzimy się w następnym filmie. I dajcie znać, czy tak samo robiliście placek i jak wam wyszedł w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć.